Witam Państwa ze Strasburga. Mamy połowę grudnia. W połowie grudnia, jak na tą porę roku, pięknie, ciepło i ładnie i my tutaj pławimy się w zbytkach europejskiej dekadencji. Szkło, stal, marmury, granity. Yy, oczywiście żyjąc skromnie i pracowicie, ale echa do nas z kraju docierają. Kraj żyje czymś innym niż my tutaj. Kraj żyje przede wszystkim wspomnieniami stanu wojennego. Akurat trzynastego grudnia byłem jeszcze w Polsce i troszkę docierało y, informacji i troszkę takie echa i komentarze docierały. I przejmuje mnie to, że po tylu już latach całe pokolenie minęło, a Polacy nadal nie mogą się uporać z problemem zdefiniowania istoty tego zjawiska, jakim był stan wojenny w Polsce. Znamy wszystkie szczegóły. Kto kogo pobił, komu się udało, kto siedział w więzieniu, a kto siedział w internacie, a kto kolportował, a kto współpracował z bezpieką. Bardzo dużo szczegółów znamy. Natomiast nie rozumiemy cały czas w tych komentarzach i w swojej ocenie, nie rozumiemy istoty zjawiska, jakim był stan wojenny. I nie możemy sobie z tym poradzić i nie możemy się wyrwać z błędów politycznych, dlatego że nie rozumiemy polityki. Otóż stan wojenny był aktem stricte politycznym i należy go umieć zrozumieć, żeby sobie z tą przeszłością poradzić, żeby przyszłość zbudować inaczej. Przecież wojsko zostało wyprowadzone na ulicę, jeździli ci żołnierze w czołgach, transporterach opancerzonych, kręcili tymi lufami wokół, w prawo i w lewo, co mogli strzelać do gołębi, czy do babci, która stoi w kolejce za chlebem, czy do pani, która prowadzi jakieś dzieci do przedszkola. Nie było wrogów. Ludzie zatykali kwiatki w lufy tych czołgów, siadali z tymi żołnierzami, pili herbatkę, jedli gorącą zupkę, bo ci biedaczyny tam byli zmarznięci. Nie było wroga. Po co to wojsko wyszło na ulicę? I nikt do dzisiaj nie próbuje zgłębić tego właśnie pytania. O co to chodziło? Po co to wojsko na ulicę wyprowadzono i tyle czasu to wojsko na ulicach stało? Czemu to służyło? Komisarze weszli wojskowi do przedsiębiorstw, do urzędów, instytucji. Oni też nie wiedzieli, co mają tam robić. I te zakłady, nic tam się nie działo. Ja siedziałem w rafinerii, y, która formalnie strajkowała, ale bramy były otwarte, w każdej chwili można było wejść, wyprowadzić nas pojedynczo za rączki, a stało pod zakładem siedemdziesiąt parę uzbrojonych czołgów. Bez sensu zupełnie. Dlaczego to zrobiono? Otóż i co gorsza, y, zapominamy o fakcie, który również ma podstawowe znaczenie polityczne. Nie dokonał tego Sejm, który był do tego upoważniony, żeby wprowadzić stan wojenny. Nie dokonała tego Rada Państwa w momencie, kiedy Sejm nie obradował. Zrobiono to w ten sposób, żeby było jasne, Że wszelkie prawa z konstytucją włącznie nie mają żadnego znaczenia wobec siły. Wyprowadzono siłę, co było manifestacją właśnie, że niby formalnie podano, że Rada Państwa wprowadziła stan wojenny. Rada Państwa nie miała uprawnień, żeby wtedy wprowadzać stan wojenny. Podano komunikat, ukonstytuowała się Wrona. A kto miał prawo ukonstytuować takiego potwora? Nikt nie miał prawa. Więc to była ostentacyjna manifestacja postawy politycznej. Chciano pokazać społeczeństwu polskiemu, na czym w istocie polega polityka. Polityka mianowicie polega na dysponowaniu siłą i, i umiejętności, że tak powiem, może nie tyle umiejętności, co to jest to zdolność do realizacji własnych celów politycznych przy użyciu siły. Komunistyczna władza reagowała siłą od czasów pierwszych dni powojennych. Wprowadzali swój porządek, ustanowili swoją konstytucję, swoje ustawy, ustanowili cały zbiór instytucji państwowych i za pomocą tych instytucji i tych praw realizowali swoją wolę w sposób dyktatorski. Wiedzieliśmy, że jest to ich dyktat, że to prawo nie jest z innego nadania, tylko z nadania najeźdźcy, który dysponował siłą. I Jaruzelski to podkreślił, bo Polacy zaczęli o tym zapominać. Polacy zaczęli wypowiadać swoje dążenia, roszczenia, pragnienia, oczekiwania polityczne, radykalnie sprzeczne z wolą tych, którzy nam narzucili porządek ustrojowy i realizują swoją politykę. Wobec czego oni pokazali, że naga siła stoi ponad wszelkim prawem i polityka na tym polega, o czym zapominamy. Wyprowadzili wojsko, <clears throat> żeby pokazać, że żadna konstytucja nie ma żadnego znaczenia i żadne ustawy nie mają żadnego znaczenia. Znaczenia ma wyłącznie wola tego, kto dysponuje siłą, kto zorganizował siłę, chce i potrafi tą siłę używać. Jeżeli będzie tej siły używał w złych celach, to będzie nam się żyło źle. Jeżeli będzie używał tej siły w dobrych celach, to oczywiście będzie nam się żyło lepiej. I to jest sposób rozumowania politycznego. I to zamanifestował Jaruzelski. On mógł przecież, mając pełną swobodę, on robił co chciał. On mógł nas zjeść na surowo lub usmażyć i zjeść, ale mógł również skierować lufy tych karabinów i czołgów przeciwko sitwom, gangom rządzącym i niszczącym kraj. I mógł ten kraj postawić na nogi. Mogliśmy żyć w normalnym kraju i byśmy mu dzisiaj stawiali pomniki chwały. Przecież Ruscy by nie weszli, o czym dokładnie wiemy.
Nikt by tu nie wszedł. Jaruzelski mógł być bohaterem narodowym i mieć piękne pomniki złote dzisiaj, a okrywa się cieniem hańby. Dlatego, że postawił nagą siłę w obronie tych sitw i tych klik starych, postkomunistycznych, przeciwko dążeniom, roszczeniom, nadziejom, marzeniom Polaków i przeciwko interesom Polaków. Taka jest prawda o polityce. Realizowana ona jest w ten sposób, <clears throat> że dokonali pewnego przemodelowania. Za P R L-u instytucje gospodarcze polskie, wszystkie przedsiębiorstwa, zjednoczenia, P G R-y komenderowane były przez jednostki nadzoru partyjnego wedle praw przez tą partię podyktowanych, tylko przynosiły straty. Taka była ta gospodarka. Nie dało się z tego stworzyć żadnej siły i żadnego dostatku. Po prostu komunizm zdychał z niewydolności. Postanowili to przemodelować na system bardziej efektywny, wyprowadzili siłę, na, wojsko na ulicę, przeredagowali wedle własnej woli i według własnych potrzeb, przeredagowali troszeczkę prawa, konstytucję, ustawy przeredagowali. Polacy musieli się z tym zgodzić, stworzyli zespół instytucji marionetkowych, łącznie ze związkami zawodowymi, które niby to miały być wolne, w ich pojęciu są wolne, bo mogą robić to, co oni chcą. I stworzyli nam taką klatkę stosowania przymusu, stworzyli taką klatkę, która oznacza dokładnie tyle, że to, co dysponent siły wymusi, to my musimy zrealizować. To, co nam nakaże. To, co nam zabroni, nie możemy zrealizować żadną mocą. Natomiast poza tym nam mówią, rób ta, co chce ta. I mówią nam, że to jest nasza wolność. Jest to nasza wolność w granicach klatki ustanowionej przez tych, którzy są dysponentami siły. I tak funkcjonuje polityka wszędzie i zawsze. Tak funkcjonuje, że warunki i możliwości dyktuje ten, kto posiada siłę. I Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego, czyli sitwa generalska, generał Jaruzelski i jego poplecznicy, narzucili swoją wolę polityczną i oni określili, co my musimy, a czego nam nie wolno i jaki mamy margines swobody. Oznacza to, że my jesteśmy wolni w granicach klatki, w granicach jakiejś więziennej celi. Tyle nam wolno. Powiedzieli nam nawet, że możemy sobie wybrać konstytucję. Ale czy mogliśmy w plebiscycie głosować na konstytucję taką jak w Polsce lub taką jak w Ameryce lub na przykład taką jak w Szwajcarii? Przecież jak chcielibyśmy żyć tak jak Szwajcarzy, to wystarczyłoby zaordynować, wybrać konstytucję szwajcarską. Byśmy mieli szwajcarską jakość życia. Gdybyśmy chcieli żyć tak jak w Stanach Zjednoczonych, po co płynąć do Ameryki? Możemy mieć Amerykę u nas. Tylko wystarczyło wybrać treść konstytucji amerykańskiej. Tego nam nie wolno było wybrać. My mogliśmy wybrać każdy wariant konstytucji pod warunkiem, że był zgodny z wolą polityczną dyktatorów, czyli tych, którzy posiadają siłę.
I do dziś ten stan trwa i będzie trwał, bo taka jest natura polityki i nie możemy o tym zapomnieć. Co oznacza, że pełną odpowiedzialność za losy narodu i państwa ponoszą ci, którzy dysponują siłą. Pełną odpowiedzialność ponosili i ponoszą ci. Nie my wszyscy, którzy chcemy, żeby w Polsce było lepiej, bo my jesteśmy czym wobec czołgów? Każda ilość naszych kilofów zostaje zmieciona jednym czołgiem. Pokazali to, atakując kopalnię Wujek bez żadnego powodu. Pokazali, że będą zabijać. Żebyśmy nie mieli żadnych wątpliwości, że ich granice do tego, co oni oczekują lub co, z czym się nie zgadzają, będą brutalnie egzekwowane. I są egzekwowane. Możemy tylko wierzyć w opamiętanie dysponentów siły, że ci ludzie, którzy dysponują armią, którzy dysponują siłą, zechcą w końcu zadysponować tą siłą tak, żeby zło wytępić i żeby dobro zwyciężyło. Żebyśmy byli wolni nie tylko w granicach klatki, ale żebyśmy wreszcie mogli cieszyć się swoim dorobkiem, każdy z Polaków, żeby mógł tutaj żyć nie gorzej niż pod rządami innych państw. Żebyśmy żyli w normalnym kraju, który nas nie gnębi, nie oszukuje, który nie stawia sobie takiego celu jak eksploatacja zasobów ludzkich i przyrodniczych tej ziemi. Żebyśmy byli gospodarzami u siebie i we własnym domu. I ja wierzę, że to nastąpi, bo mądrzejemy nie tylko my. Mądrzeją również oficerowie, mądrzeją również generałowie i w końcu ktoś z nich powinien się zdecydować, że nie zechce być królem śmietnika w środku Europy, wielkiego, wielkim panem, który nas tutaj może zagłodzić na śmierć. Może w końcu któryś z nich zrozumie, że lepiej być odpowiedzialnym, poważnym, potężnym przywódcą, wodzem wielkiego narodu, wielkiego państwa, które, z którym cały świat i cała Europa będzie się liczyć. I w tym celu zawsze postulujemy racjonalne rozwiązania gospodarcze i racjonalny sposób myślenia o państwie i narodzie. I to polecam Państwu przy okazji wszelkich refleksji historycznych i politycznych. Zrozumieć politykę, przestać popełniać polityczne błędy i jeżeli dyskutujemy z władzą, to musimy wiedzieć, gdzie jest ta władza, kto ją dzierży. W tej chwili nie bardzo widzimy, kto ją dzierży, wiemy tylko, w jakim celu jest używana. To trzeba przemodelować. Ufam, że się w końcu uda, że stan antywojenny zostanie osiągnięty, że będziemy żyć w kraju pokoju, a nie wojny, nie podziału na my i oni, tylko będziemy my i będzie to nasza polska władza odpowiedzialna, budująca nam dostatek, bezpieczeństwo i pomyślność. I tego Państwu serdecznie życzę z tego odległego Strasburga. Dziękuję bardzo.